Witam Was na kanale Krzysztof kropka P L. W dzisiejszym materiale będziemy się przemieszczać wzdłuż rzeki Elbląg, aby zrobić przegląd prac, jakie toczą się na inwestycji hydrotechnicznej drugiego etapu przekopu Mierzei Wiślanej. Dowiemy się, na jakim miejscu jest kolejny, nowy, czwarty już etap prac związanych z budową trasy żeglugowej na rzece Elbląg. Zobaczymy, co też jeszcze robione jest na najdłuższym moście obrotowym w Polsce, który latem został oddany do użytku. Będzie okazja przyjrzeć się tak z lądu, jak i z powietrza, jak wygląda ostatni, najbardziej aktywny odcinek prac przy obudowie rzeki w okolicy starego mostu pontonowego. Po czym przemieścimy się w okolice ujścia rzeki Elbląg, aby zobaczyć, jak idzie pogłębianie toru żeglugowego na zakontraktowanym już prawie czterokilometrowym odcinku. Zapraszam na materiał. Prace hydrotechniczne związane z obudową rzeki mają się ku końcowi. Przypomnę, że podpisanie umowy na wykonanie drugiego etapu inwestycji nastąpiło we wtorek dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w siedzibie służby dyżurnej Kapitanatu Portu Elbląg. I chociaż prace na drugim etapie jeszcze trwają, to trochę jakby wbrew oznaczeniu inwestycji trzeci etap polegający na pogłębieniu i oznakowaniu trasy żeglugowej na Zalewie Wiślanym został zakończony przed drugim. Lecz aby w pełni udrożnić dostęp do portu w Elblągu, potrzebne są dalsze prace, które będą zbliżały te przedsięwzięcie do szczęśliwego końca. Stąd plany i podejście Urzędu Morskiego w Gdyni do kolejnego, czwartego już etapu tej inwestycji. Więc z tej okazji ogłoszono przetarg na roboty pogłębiarskie na rzece Elbląg. Etap czwarty. Budowa drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską. Kwota, jaką zamawiający Urząd Morski w Gdyni zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, to osiemdziesiąt osiem milionów sto dwadzieścia trzy tysiące osiemset złotych. W postępowaniu złożone zostały trzy oferty. Ofertę numer jeden złożyła firma Budimex S A, aktualny wykonawca drugiego etapu. Pod każdą wymienioną ofertą wyświetlę cenę oferty brutto. Oferta numer dwa to propozycja konsorcjum firm F A B Polska, spółka z o o oraz Przedsiębiorstwo Robót Czerpalnych i Podwodnych, również spółka z o o. I ostatnia oferta numer trzy to oferta również konsorcjum firm N D I S A oraz N D I Sopot S A. Tu z kolei firma N D I współuczestniczyła razem z firmą Besix w budowie kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną.
Termin składania ofert minął siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecnie trwają prace komisji przetargowej, badanie ofert pod względem merytorycznym i formalnym. W tym miejscu dziękuję Urzędowi Morskiemu w Gdyni za te informacje. Wynika z tych liczb wyraźnie, że żadna z ofert nie zbliżyła się z oczekiwaniami i założeniami Urzędu Morskiego w Gdyni. Czy będzie potrzebny kolejny przetarg, czy będzie to rozwiązane w inny sposób? W zasadzie są dwie możliwości. Albo dołożenie do najniższej zaoferowanej sumy, albo rozpisanie kolejnego przetargu. Wszystko okaże się zapewne za jakiś czas po ogłoszeniu decyzji Komisji Przetargowej. Przeskakujemy tymczasem do najdłuższego mostu obrotowego w Polsce, który zastąpił połączenie Wyspy Nowakowskiej z lądem, zastępując wiekowy i nieprzystający już do współczesnych wymagań most pontonowy. Część z widzów zauważyła już zapewne w materiałach u moich kolegów, że ponownie przeprowadzane są prace na moście w Nowakowie. Powiem tak, kto miał okazję przejeżdżać już tym mostem, ten wie, że w trakcie przemieszczania się po moście dało się wyraźnie wyczuć kilka nierówności pod kołami. Można to określić jako małe garby. Więc z nieoficjalnych źródeł dowiedziałem się, że następuje prostowanie oraz wymiana nawierzchni w tych właśnie miejscach w celu zlikwidowania tych niedogodności. Ułożenie masy asfaltowej na stalowej konstrukcji mostu nie jest wcale łatwym zadaniem. Tu warstwa zasadnicza i ścieralna to kilka centymetrów, więc pole manewru jest naprawdę niewielkie. Nie można nakładać zbyt grubej nawierzchni, aby swobodnie formować pas ruchu, gdyż każdy dodatkowy centymetr grubości przy takiej powierzchni to dodatkowe duże obciążenie mostu. A nie jest to most stały, który spoczywa wyłącznie na łożyskach, więc waga ma tu duże znaczenie. Nawierzchnia została ostrożnie wycięta w czterech miejscach, usunięto asfalt i zabezpieczenia antykorozyjne przez zeszlifowanie. Teraz poprzez podgrzewanie odpowiedniej części płyty stalowej próbuje się wyprofilować tą stal, aby ponownie zabezpieczyć ten element przed korozją i uzupełnić brakującą nawierzchnię. Jest to precyzyjna operacja, która wymaga cierpliwości i wiedzy. Niestety tak się czasami zdarza, gdy, mówiąc kolokwialnie, gonią terminy i nie ma czasu, aby wszystko dopracować w stu procentach. Później trzeba wykonać takie właśnie akcje, jakie tu widzicie, aby doprowadzić projekt do pełnej użyteczności. W tej chwili most jest zamknięty pomiędzy ósmą a siedemnastą. Ile potrwają prace, ciężko powiedzieć, gdyż w dużym stopniu zależy to od pogody. A i wiadomo, dzień robi się krótszy ze względu na porę roku. Myślę, że łącznie może to być nawet kilka tygodni, ale ciężko mi to określić.
W godzinach zamknięcia mostu, chcąc się dostać na Wyspę Nowakowską, można jechać między innymi trasą prowadzącą przy Nogacie i Cieplicówce przez miejscowość Kępa Rybacka. Trasa jest położona, nie powiem malowniczo, lecz droga wąska i kręta, trzeba też nadrobić wiele kilometrów. Może z czasem przy dalszym etapie prac będzie puszczany ruch wahadłowy na moście. Zanim przeniesiemy się w kolejne miejsce inwestycji, popatrzcie na kilka ujęć tego obiektu, które dla Was zrobiłem. Jesteśmy już w centrum Nowakowa. Jest to miejsce nieistniejącej już przeprawy przez stary most pontonowy. Ostatnia część tego mostu właśnie przed nami. Stoi tu niezmiennie od czterdziestu pięciu lat. A przy tych resztkach mostu mamy jeszcze okazję zobaczyć ciekawe prace, które towarzyszyły pracownikom przez wiele kilometrów tej rzeki. A prace te składały się głównie na obudowę brzegów rzeki przez, mówiąc kolokwialnie, układanie ścianki szczelnej wykończonej oczepem scalającym całą konstrukcję, nadając jej również ostateczny kształt, w wielu miejscach zastępując wały przeciwpowodziowe. Przy okazji zabudowy brzegów powstają również między innymi, tak jak w tym miejscu, przystanie niskie do cumowania łodzi turystycznych. Obok przystani znajdziemy też na dwóch brzegach rzeki slipy do wodowania jednostek. Elementy tych robót są zaawansowane w różnym stopniu i dzięki temu macie możliwość zobaczyć, jak wyglądają prace na poszczególnych etapach.
A pod koniec naszej szybkiej relacji znajdujemy się przy rezerwacie przyrody Zatoka Elbląska i ujściu rzeki Elbląg do Zalewu Wiślanego. Jeszcze kilka dni temu obie pogłębiarki Kraken oraz Małż dwa znajdowały się na wysokości początku Wyspy Nowakowskiej, a teraz, jak widać, cofnęły się ponownie w kierunku Zalewu Wiślanego, na wysokości Złotej Wyspy, która, przypomnę, objęta jest obszarem Natura dwa tysiące. Spotkać tu można chociażby gniazdujące orły bieliki. Wracając do pogłębiarek, to ich powrót, jak się tylko domyślam, może być spowodowany planowanym poszerzeniem trasy żeglugowej przy wejściu od strony zalewu. Aby nagrać pracujące pogłębiarki w nocy, tak jak obiecałem w poprzednim materiale, będę musiał poczekać na ich powrót bliżej Wyspy Nowakowskiej, bo chociaż lubię dzikie wyprawy, to nie uśmiecha mi się spacerowanie w nocy przez zabagniony teren zarośnięty trzcinami. Dziękuję Wam za obecność na moim materiale i wsparcie patronów w tworzeniu tego kanału, co jest wielką pomocą i zasługą w tym, że kanał ten wciąż istnieje. A jeśli ktoś chce dołączyć jeszcze do grona wspierających, to zapraszam do opisu pod filmem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.